Dzień dobry, nazywam się Witold Orłowski, jestem ekonomistą, głównym doradcą ekonomicznym P W C. Z moimi kolegami z P W C spotykamy się i omawiamy i to, co się dzieje w gospodarce, i to, co i wnioski, które powinny z tego wyciągać firmy, aby jak najlepiej się dostosować do sytuacji. Dzisiaj moim gościem jest Agata Oktawiec, partner w P W C. Agata, powiedz, czym się zajmujesz w firmie?
Dzień dobry Państwu, witam Cię, Witoldzie. Ja jestem partnerem w dziale prawno-podatkowym w P W C. Pomagam przedsiębiorcom w przeprowadzeniu strukturyzacji podatkowych, pomagam im w rozwikłaniu transakcji międzynarodowych z perspektywy podatkowej, czyli reprezentuję zespół Consulting and Deals.
No, wszystko wskazuje na to, że kryzys kiedyś się skończy, a, a transakcje będą potrzebne i cały czas ta rodzaj walki czy próby sił między państwami, urzędami podatkowymi a firmami będzie miał miejsce, więc wrócimy do tego tematu za chwilę. Najpierw może to, co ciekawego dzieje się na świecie w gospodarce i w Polsce. No przede wszystkim jeśli chodzi o samą pandemię, to, to, to trzeba zauważyć, że ona zmienia swoje miejsce, zmieniają się główne ogniska. My tak przyzwyczailiśmy się przez pierwsze miesiące do tego, że Europa była uderzona bardzo mocno, czy była głównym może nawet ogniskiem pandemii. Teraz w Europie to już bardzo wyraźnie przygasa. W, głównie najwięcej chorych jest w tej chwili tak naprawdę w Amerykach obu, przy czym w Stanach Zjednoczonych to jest ponad jedna trzecia wszystkich chorych na świecie, a w Brazylii to jest jakieś piętnaście procent wszystkich chorych na świecie. Czyli łącznie połowa mniej więcej chorych to są Stany Zjednoczone i Brazylia, przy czym w przypadku Brazylii jeszcze co gorsza, to cały czas ma charakter wykładniczy tej eksplozji liczby, liczby chorych. W Stanach Zjednoczonych się troszeczkę zaczyna stabilizować ta liczba. Także no zobaczymy, czy przypadkiem nie będziemy mieli do czynienia z zupełną zmianą po Azji najpierw, po Europie, teraz Ameryki, obie Ameryki jako naprawdę centrum potężnej pandemii. Jakie to ma znaczenie dla nas wszystkich? No, ogólne oczywiście, ale poza tym ryzyko w gospodarce to jest protekcjonizm, dlatego że no jednak Stany Zjednoczone cały czas mówią na temat możliwego protekcjonizmu, na temat możliwego zastosowania narzędzi protekcjonistycznych. W tej chwili padły znowuż sugestie, że mogą być wprowadzone cła karne przeciwko szeregowi państw europejskich, już tym razem nie Chin za, za karę za, za pandemię, ale tym razem na Europę za karę za to, że Airbus sobie radzi lepiej niż, niż, niż Boeing. Problem polega na tym, że wszyscy wiemy, że za parę miesięcy jest, są wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. W tej chwili The Economist ocenia, że szanse reelekcji Donalda Trumpa są jak jeden do pięciu.
W związku z tym no, można się spodziewać, że prezydent może sięgnąć po jakieś narzędzia takie rozpaczliwe trochę w swojej sytuacji i tutaj niestety sięgnięcie po narzędzia protekcjonizmu to jest jeden z możliwych scenariuszy. To by była katastrofa dla całego świata, bo to by oczywiście wydłużyło i pogłębiło ten kryzys. Trochę nie znam, nie znamy konsekwencji, jakie by mogły być. No ale póki co miejmy nadzieję, że tak nie będzie. W Polsce mamy odmrażanie, w Europie mamy odmrażanie gospodarki stopniowe. I ciekawe jest, jak na to właściwie reaguje polska gospodarka. Macie Państwo po prawej stronie dwa wykresy. To są dane na temat koniunktury w Polsce, odczuć przedsiębiorstw w koniunkturze. Są dane zbierane przez, przez GUS i zestawiane. I może najpierw zacznijmy od górnego wykresu. On pokazuje prognozę koniunktury, czyli czego firmy oczekują w nadchodzących miesiącach, jakiej zmiany na gorsze bądź na lepsze. Ten wskaźnik jest taki, że zero oznacza, że tyle samo firm oczekuje poprawy, co pogorszenia. Ujemne wskaźniki oczekują, że więcej firm oczekuje pogorszenia niż, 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 niż poprawy. No minus sto oznacza, że wszyscy oczekują pogorszenia. Teoretycznie taka sytuacja nie powinna się wydarzyć, a się wydarzyła, bo w kwietniu w sektorze HoReCa, czyli gastronomii, hoteli w Polsce, no prawie sto procent firm mówiło, będzie, będzie bardzo niedobrze, będzie się pogarszało. W innych sektorach było trochę lepiej, minus sześćdziesiąt ten wskaźnik, minus dwadzieścia w przemyśle. Minus dwadzieścia oznacza, że sześćdziesiąt procent firm przemysłowych mówiło, będzie gorzej, a czterdzieści procent mówiło, nie powinno być gorzej, będzie, będzie pewnie trochę lepiej. I tutaj, jak widać, nastąpiła dość radykalna zmiana, to znaczy od kwietnia, kiedy mieliśmy dołek, zaczęła się sytuacja troszeczkę poprawiać i w tej chwili, zwłaszcza troszeczkę, troszeczkę w niektórych sektorach, w przemyśle nie, ale w handlu, budownictwie, finansach, natomiast w HoReCa nastąpiła no, radykalna poprawa. Dzisiaj już wskaźnik wynosi minus dwadzieścia, czyli no, nadal sześćdziesiąt procent firm sektora oczekuje pogorszenia sytuacji w najbliższych miesiącach, ale czterdzieści procent już oczekuje poprawy. Tylko że to jest troszeczkę mylny obraz, bo on sugeruje, że najgorsze już jest za nami. Natomiast to mówi tylko o zmianie oczekiwanej w stosunku do obecnej sytuacji. A popatrzmy, jaka jest obecna sytuacja, jaka jest obecna ocena stanu koniunktury. To jest inne pytanie zadawane przez GUS. Jak oceniacie, jak firmy oceniają obecny stan koniunktury w danym momencie? I tutaj widać, że mimo że tych pesymistów w sektorze HoReCa na przykład ubyło, to znaczy już tych, którzy mówią, będzie jeszcze gorzej, jest mniej, to tak naprawdę poprawa nie nastąpiła. Cały czas w czerwcu mamy tak samo dramatycznie niski wskaźnik dla sektora HoReCa, tych, czyli siedemdziesiąt procent firm mówi, jest źle. trzydzieści procent jest znośnie, siedemdziesiąt procent jest źle. Dla większości innych sektorów, budownictwo, przemysł, handel, to jest minus dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt procent mówi jest źle, czterdzieści procent mówi jest znośnie, jest nieźle. Ciekawe są tylko finanse, bo tam wprawdzie nastąpiło pogorszenie, ale finanse są cały czas nad kreską. Cały czas więcej firm sektora finansowego mówi, że sytuacja jest niezła, niż że jest zła. No, tylko że podejrzewam, że w finansach to się też pogorszy wtedy, kiedy dojdzie do nich ta fala kłopotów finansowych z innych sektorów gospodarki. Ale będziemy to obserwować. A w tej chwili wróćmy do, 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 do podatków. I Agato, no właśnie chciałem Ciebie zapytać o, o, o to, czym się zajmujesz. To znaczy są pewne trendy w podatkach. Państwa starają się zmusić firmy do no, unikania agresywnej optymalizacji podatkowej. Czy te trendy ustały w czasie, w czasie pandemii? Czy państwa zelżyły swój, swój nacisk? Czy, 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 czy są jakieś nowości dziejące się w tej chwili?
Mhm. Tak, jak najbardziej, jak najbardziej są nowości. Wczoraj Polski, wczoraj w Polsce została podpisana ustawa, która wprowadza kolejne uszczelnienie polskiego systemu podatkowego pod taką nazwą A T A D dwa. Czyli jest to konsekwencja wymogów stawianych przez Unię Europejską i O E C D w zakresie jeszcze takiego uszczelnienia przepisów podatkowych w stosunku do sytuacji obecnej. Ten pomysł o, o uszczelnieniu, on datuje się jeszcze sprzed sytuacji covidowej, natomiast absolutnie tutaj nikt po stronie, po stronie czy polskiej, czy po stronie Unii Europejskiej nie widział jakby uzasadnienia dla odraczania w czasie wprowadzenia tych przepisów, tylko one sobie idą zgodnie z ustalonym, ustalonym torem. Te przepisy głównie będą miały taki efekt, że nakażą polskim podatnikom jeszcze dokładniejsze zastanawianie się, czy dany koszt może być kosztem uzyskania przychodu. I one wejdą, wejdą w życie, zaczną być stosowane od pierwszego stycznia dwa tysiące pierwszego roku.
No dobrze, a kogo to tak naprawdę w Polsce może dotyczyć? No i w ogóle kto ma się powody bać i jak bardzo? Jak, jak wielkie sankcje mogą czekać firmy, które się nie dostosują?
Mhm. Tak, tutaj, tutaj grupa zainteresowanych to obejmuje przedsiębiorstwa z kapitałem zagranicznym, które realizują różnego typu transakcje z podmiotami powiązanymi. I, i przykłady takich transakcji dotyczą sytuacji, kiedy w Polsce dana spółka rozpoznaje koszt uzyskania przychodu, a za granicą dochód, który wychodzi z Polski, jest nieopodatkowany.
Tego typu sytuacja dosyć często występuje w przypadku odsetek płaconych od pożyczek. Innym typem, innym typem sytuacji, którą te przepisy obejmą, jest taka, kiedy polski podatnik rozpoznaje koszt, powiedzmy na przykład koszt opłat licencyjnych, wypłaca, dokonuje płatności licencji do podmiotu holenderskiego, który, którego właścicielem jest podmiot amerykański. I ten podmiot amerykański z uwagi na wewnętrzne przepisy amerykańskie może mieć prawo do rozpoznania kosztu po raz drugi, tak, tego kosztu opłat licencyjnych. Czyli taka sytuacja, gdzie mamy do czynienia w łańcuchu przepływów pieniężnych dwa razy z rozpoznaniem kosztu. I wreszcie trzeci przykład dotyczy takiej sytuacji, kiedy to przepływy z Polski finansują zagraniczne sytuacje, w których dochodzi również do albo podwójnego odliczenia, bądź też odliczenia bez opodatkowania. Te przepisy, to co jest ich specyfiką i to, co one na pewno bardzo zmieniają w roli dyrektora podatkowego czy dyrektora finansowego, to stawiają nowe wyzwania w postaci zrozumienia tego, jak funkcjonuje zagraniczny system podatkowy, bo, bo oceniając pozycję w Polsce, czyli podejmując decyzję, czy dany koszt należy rozpoznać jako koszt podatkowy w Polsce, czy nie, trzeba wiedzieć, jak on się zachowuje za granicą. To, co jest jeszcze też wyzwaniem, to jest później udokumentowanie tej wiedzy. W Polsce nie zostały wprowadzone przepisy, które obowiązkowo nakładają na podatników dokumentowanie analizy przepływów pieniężnych z Polski za granicę, natomiast naszym zdaniem to będzie też konieczny element, który, który należy wprowadzić w ramach wewnętrznych procedur.
No, nie wiem, czy się zgodzisz, ale to jest ciekawe, dlatego że to pokazuje, że mimo że państwa dzisiaj no, hojną ręką dają pomoc gospodarce, to wcale nie oznacza, że te trendy poszukiwania, no, jakby to powiedzieć, ostrzejszej kontroli właśnie w sferze unikania podatków, optymalizacji podatkowej, że to wcale nie minęło i państwa nie mają zamiaru wcale nawet w czasie pandemii rezygnować z tego, prawda?
Ja, jak najbardziej, jak najbardziej myślę, że tu chodzi bardziej o świadomą redystrybucję przychodów czy dochodów z podatków pomiędzy podatnikami, ale właśnie według uznania państwa, a, a, a nie według uznania podatników.
No właśnie, także bądźmy, bądźmy bardzo ostrożni, dlatego że no, mamy dostatecznie dużo kłopotów z wygenerowaniem zysków z powodu sytuacji gospodarczej. Jeszcze niedobrze by było narazić się nowym przepisom i, i dodatkowe straty ponieść z tego, z tego tytułu. Trzeba bardzo śledzić, bo jak powiedziałem, to, że państwo hojnie wspiera wiele przedsiębiorstw, wcale nie oznacza, że przestało być twarde w egzekwowaniu swoich należności. Dziękuję w takim razie Państwu, bardzo dziękuję Ci, Agato, za te wyjaśnienia i zapraszam na nasze następne spotkanie.
Dziękuję.